Hejka, kochani, e, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj będzie vlog e, z egzaminu z biologii, więc e, ja się z wami witam. O dziewiątej jest teraz ósma coś, ale nie jest ósma trzydzieści, ale coś czuję, że tak jest ósma coś, ale tak jeszcze mogę do was pogadać, więc witam was bardzo serdecznie e, w kolejnym filmie na moim kanale. Zaraz mam egzamin z biologii. No i powiem wam, że stresik jest, ale wczoraj sobie jeszcze porobiłam egzaminy próbne, więc e, na początku w ogóle mam pisemny, <laughs> e, potem dopiero mam ustny. No. Pisemny piszę od dziewiątej do dziesiątej, czyli godzinkę, czyli w sumie tak jak zawsze. A pisemny, w sensie pisemny, ustny mam od dziesiątej czterdzieści do dziesiątej pięćdziesiąt pięć. piętnaście minut. Powiem wam, że bardziej chyba niż ustnym, chociaż nie wiem, ustnym e, powiem wam, że mam taki, że taki wiecie, że jak już będzie nadchodził ten ustny, no to będę się stresować ustnym. Mam nadzieję, że pani się spodobała jej prezentacja. E, nawet jakby ona mi dała dziewięćdziesiąt na przykład, no to jakby wynik plus e, wynik z egzaminu mojego pisemnego, e, to raczej będzie dobrze, myślę. <laughs> Trochę się stresuję tym pisemnym, nie powiem, bo e, w ogóle w tym roku strasznie dużo kart z przedmiotów. Na początku historia, czterdzieści siedem kart pracy z historii na ten rok. Bardzo się cieszę, że już mam zdaną historię, naprawdę, zdałam ją na szóstkę. Potem miałam geografię, trzydzieści osiem kart pracy. Halo, tu jestem. Jak ja kocham ten statyw. Em, I też zdałam na szóstkę i też był taki stres, ale dużo stresu było na historii. Tak czterdzieści siedem kart. <laughs> Tak mi coś się na tym pisemnym porosło, takie o Jezus Maria. No. E, geografia też była stresująca, no bo trzydzieści osiem kart i to wszystko, te zadania i w ogóle. I się bardzo tak stresowałam tym. E, I po prostu... A teraz no biologia i też dwadzieścia siedem kart. I to może nie jest już tak dużo jak, nie wiem, trzydzieści osiem kart, czterdzieści siedem, ale to i tak nadal jest tak, wiecie, e, nadal myślę, że jest tak, no. E, przy, powie, powiem wam tak, że w zeszłym roku miałam z biologii co najmniej chyba piętnaście kart pracy. No to to jest, kurczę, błagam, to, to jest dużo. Albo nawet, nie wiem, czternaście, trzynaście, no. Yy, więc po prostu No. Yy, więc powiem wam, że no ciekawie. <laughs> Będę musiała teraz patrzeć na przedmioty. Po prostu e, z chemii chyba mam... E, a nie, dobra, chemię na, chemię na razie... Chemię mam ogólnie w grudniu. Chemię mam w grudniu i coś jeszcze jeden przedmiot mam w grudniu. E, powiem wam tak, że e, jednak zmieniłam e, sobie terminy egzaminów niektórych na później. Ze względu na to po prostu, że w grudniu mam tak. E, w grudniu mam naukę i powinnam się na to bardzo też skupić. E, I po prostu to by było, plus wiecie jak vlogmasy, prawda? I po prostu gdybym miała po prostu dużo w grudniu, plus w grudniu jest krótsza, e, krótszy jakby grudzień jest ze względu na to, że jest przerwa świąteczna, więc mało miałabym czasu na zdanie egzaminów. Musiałabym naprawdę chyba codziennie, że mam na początku we wtorek mam jeden, potem we środę, potem w czwartek, potem w piątek. Wiecie, żeby się w ogóle wyrobić i w ogóle. I też po prostu mam yy, vlogmasy nagrywać w tym roku. I też bym chciała po prostu, żeby te vlogmasy wyszły, ale też chciałabym po prostu się tak bardzo jakby nie stresować w grudniu, bo jednak e, chcę po prostu też mieć trochę czasu na przygotowania do świąt i też takiego, wiecie, takiego no luzu, no nie? Takiego, że wiecie, nie będę musiała po prostu em, jakby egzaminami i w ogóle nie będę musiała e, po prostu, bo tak to gdybym miała jeszcze e, egzaminy niektóre w grudniu, no to powiem wam szczerze, że musiałabym codziennie, em, codziennie plus sobotami i niedzielami siedzieć przy tym i po prostu robić. I po prostu powiem wam, że ja teraz ostatnio, nie wiem, kurczę, ustawiam na wtorki i to jest takie irytujące, wiecie dlaczego? Już wam powiem, bo jak ustawiam egzamin na wtorek, to ja mam tak, no wiecie, na przykład e, wtorek, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, spoko. Ale potem jeszcze w weekend muszę, w weekend, w poniedziałek to rozumiem, ale w weekend, wiecie, nie wiem, Julka po prostu i mój brat po prostu sobie coś tam robią, a ja sobie siedzę na platformie i po prostu, albo nie wiem, robię prezentację, więc o to chodzi, że jakby ja nie lubię <laughs> tego wtorków do zdawania, a jednak dzisiaj mamy wtorek. Tak, dzisiaj jest wtorek. No, mm, dobra, muszę sprawdzić, która jest godzina, bo nie chcę się spóźnić na egzamin, ale powiem wam szczerze, ósma trzydzieści jeden. Hmm, dobry czas. Powiem wam szczerze, że ym, no, więc jestem dobrej myśli co do grudnia, ale tak jak mówię, no jednak grudzień jest krótki i też nie chcę właśnie, przez to, że on jest krótki, to nie chcę jakoś tak, wiecie, No to by, nie wiem jakby to było, naprawdę. To by było, nie wiem, to by... Ym... Nie, bo ja bym mogła zdawać w grudniu, ale dużo by mnie to kosztowało może takiego nerwów i to za dużo nerwów i takiego mm, ogólnie samopoczucia, myślę, że to by było tak, no. Plus jeszcze z czasem, bo jednak tutaj, wiecie, normalnie jak mam cały miesiąc i nie muszę się martwić o to i na przykład właśnie jak miałam w październiku, że miałam pięć z egzaminów, bo to jest dobrze, naprawdę, no to wiecie, nie musiałam się jakoś stresować. Um, się stresować, stresowałam się, ale jakby nie było tam, można powiedzieć, taka walka z czasem i mogłam sobie je po prostu robić takie odstępy. Um, I na pewno po prostu wiecie, o co chodzi, a tu, no to teraz jest taka sytuacja, że musiałabym po prostu codziennie, codziennie po prostu, ale też musiałabym, wiecie, no nie wiem, no ja bym, jakbym wybrała właśnie tamto, to ja bym w takim razie nie miała, jakby tamte egzaminy musiałabym, chciałabym przenieść ponownie, to nie wiem, czy bym w ogóle miała wtedy czas na vlogmasy. Po prostu tak sobie myślę, że musiałabym się po prostu uczyć, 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 uczyć i po prostu to by było najważniejsze, no bo jasne, nauka jest ważna, ale wtedy by raczej nie było vlogmasów. A ja e, chcę vlogmasy w tym roku. Chcę, żeby one były fajnie zrobione, porządnie. E, <laughs> będą mnie kosztować też, ale, bo wiecie, montowanie po nocach, e, tutaj e, wymyślanie jakichś fajnych rzeczy, żeby wam się przyjemnie oglądało ten vlogmas. E, no, ale myślę, że będzie warte. Myślę, że będzie warte. Więc e, no, ja się ogólnie nadal powiem wam szczerze, tak zastanawiam, żeby sobie nie, przes- nie poprzesuwać egzaminów. Nie wiem, jakoś tak, e, no nie wiem, mam takie uczucie, że kurczę blade. No. Dobra. Ja się będę teraz przygotowywać na egzamin, moi drodzy, więc życzcie mi powodzenia. Nie no, myślę, że będzie dobrze. Jestem, jestem troszkę zestresowana egzaminem pisemnym, ale jestem też dobrej myśli. No. Pisałam wczoraj z taką koleżanką moją z chmury i ja właśnie jej piszę, że no, bo coś tam pisałyśmy sobie i ja pisałam, że no, ja aktualnie słucham sobie muzyczki i ten, i że trochę się stresuję tym egzaminem jutro. Ona napisała, że no spokojnie i że dam radę i że ona we mnie wierzy. Ja napisałam, o dziękuję bardzo.
Jestem dobrej myśli, moi drodzy. Jakby mam takie, że... Mam takie, że właśnie z tyłu głowy, że jestem dobrej myśli, że wiecie, że to będzie dobrze, ale z drugiej strony no jest ten stres, no nie przeszkodzę tego stresu. Po prostu jest stres, ale nie jest taki... Chyba jest o wiele mniejszy niż na historii, no bo jednak historia czterdzieści siedem kart, a tutaj dwadzieścia siedem, ale nadal jest takie właśnie, że trochę stres jest. No. Z polskiego za niedługo muszę się przygotowywać. Polski mam w grudniu. Polski mam w grudniu. Czyli chemia i polski. Z polskiego mam, bo ja mam rozszerzony polski. Ja mam rozszerzony polski i mam dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwie karty, więc jak na rozszerzone to jest git. Ja nie rozumiem czemu, nie wiem, ludzie z chmury się na mnie, <laughs> dosłownie jakby mszczeli się na mnie na to, że ja nie rozszerzam geografii, ani historii. Ja nie rozumiem naprawdę. Nie wiem. Ciekawe bardzo, że po prostu nie wiem dlaczego. Bo serio tak się czuję naprawdę, że skoro nie rozszerzam historii, ani wiecie, geografii, no to ja mam mieć dużo kart. W ogóle dla mnie to jest dziwne, bo ci ludzie, co rozszerzają, powinni mieć więcej kart ode mnie, a nie ja od nich. Nie rozumiem tego, naprawdę. Ale dobra, nie będę się jakby, wiecie, teraz zastanawiać, tylko się skupiam na tym, co jest teraz. Dopiero potem mogę się <laughs> zastanawiać nad tymi, o co chodzi, chmura i w ogóle. A teraz po prostu myślę tylko o egzaminie. Zoom odpalony, platforma odpalona. No i lecimy. Lecimy z egzaminem.
Summer is ended, the leaves are turning brown.
Siemano kochani, przepraszam, że tak późno już do was. E, ale zauważyłam, że wam nie nagrałam, więc miałam sto procent z pisemnego i sto procent z ustnego. Więc się mega cieszę, zdany egzamin z biologii na szósteczkę, czyli mam już osiem zdanych egzaminów i co jest najlepsze, osiem zdanych egzaminów i osiem szóstek. Na razie same szóstki. <laughs> Jestem tak, i naprawdę, po prostu mam jakąś taką pasę, taką wiecie, że nie wiem, co się dzieje, naprawdę mam po prostu osiem szóstek, osiem zdanych egzaminów i osiem szóstek. Interesujące. Czy w tym roku będę miała same szóstki? <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. No, e, no więc cieszę się, w ogóle się zestresowałam, bo pani w ogóle, w sensie jakby pani miała, na, e, początek, e, miała problem z mikrofonem i tak e, było ją coś tam tak, wiecie, czasem było ją słychać głośno, czasem coś tak. I ja tylko tak, i ona mi powiedziała, że na początku mi, e, teraz e, jak już skończyłam e, przedstawiać prezentację, bo robiłam prezentację, to właśnie powiedziała mi, że dobra, to ja ci teraz powiem, jaką ocenę proponuję, a potem ci uzasadnię dlaczego. I ten, i po prostu się tak przy-, przybliżyłam, bo jej, tak wiecie, ona miała te problemy z mikrofonem, potem mnie przeprosiła za te problemy, ja powiedziałam, że nie, no nic się nie dzieje i tak dalej. I ten, i ja się tak, <laughs> tak dosłownie, tak, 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 tylko tak, żeby usłyszeć właśnie. Mm, i powiedziała, że sto procent. Ja tak, o tak, zgadzam się, dziękuję bardzo. I właśnie mówiła, że bardzo fajnie, że właśnie bardzo fajny wstęp i w ogóle ja miałam takie dziękuję bardzo. <laughs> Więc się mega cieszę, naprawdę, cieszę się bardzo. Był stres? Tak, był stres, był. Na pisemnym się stresowałam też i na ustnym też, więc to nie było, że wiecie, bo miałam takie egzaminy, że się na przykład pisemny był dla mnie spoko, że się nie stresowałam jakoś mega z pisemnym, a ustnym bardziej, albo odwrotnie, że pisemny był jakiś taki bardzo stresujący, a tutaj oba, oba, oba e, e, no egzamin pisemny tak samo był stresujący jak ustny, więc no troszkę się denerwowałam i po prostu też e, ona mi powiedziała, że będzie coś tam zapisywać w trakcie tego, jak ja będę przedstawiać, ja powiedziałam, że dobrze. No. I ten, i ja właśnie przedstawiam prezentację i tak patrzę e, na pani, na panią i ona tak, tak, wiecie, popatrzyła się tak dosłownie, tak wiecie, mhm, takie, że aha, i wiecie, i zapisała sobie, ja miałam takie, co było nie tak? <laughs> Ja się tak zastanawiam, co jest, co jest nie tak, naprawdę. Się tak, wiecie, zestresowałam po prostu. Ale naprawdę, ej, ta pani powinna po prostu w jakichś komisjach, ona jest tak, wiecie, bo właśnie yy, to jest bardzo trudne, żeby mieć taką minę, że wiecie, to jest tak samo jak są ci milionerzy i jest ten, ten prowadzący, to on właśnie też jest w to dobry, bo on na przykład właśnie, chociaż czasami to tak wiecie, tą minę to tak wiecie, ale czasami ma taką właśnie minę, że to dobra odpowiedź i tak patrzy i pani po prostu się aż gubi, wiecie, czy to zła, czy to dobra, wiecie, po prostu jego mina nie mówi nic takiego, wiecie. I po prostu i pani też tak zrobiła taką minę, taką, i ja myślałam, kurczę, że coś złego. No, a tutaj dobrze, no. Więc ona w jakiejś, e, jakiejś ten, e, w komisji jakiejś powinna, bo ludzie właśnie tacy w jakichś komisjach po, e, muszą mieć taką minę taką. Nie mogą jakby, nawet jak coś będzie dobrze, to muszą taką zachować taką minę, wiecie.
Ale jestem już po egzaminie dawno. Bardzo się z tego cieszę. Biologia zdana. Bardzo się z tego cieszę. Teraz będę miała w najbliższym czasie, będę miała polski, a potem chemię. Potem chemię będę miała, no, na początku mam polski. W tym roku mam do przerobienia dwadzieścia dwa, dwie karty, bo mam rozszerzony polski, ale jest spoko. Nawet jak na ten rozszerzony, to dwadzieścia dwa karty to jest git. W ogóle sobie teraz oglądam Andziak, stare filmy. I no. I tyle. Chciałam wam powiedzieć, że się bardzo cieszę z tego.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego filmu na moim kanale. Zostawiajcie koniecznie łapki w górę i widzimy się w następnych filmach. I oczywiście subskrypcja na moim palcu, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Pa!